Walka o dziesiąte części sekundy. Tak wyglądał pierwszy dzień rajdu podlaskiego, trzeciej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Zwycięsko z tej batalii na razie wychodzą Grzyb i Binienda. Załoga Skody Fabii Rally dwa Evo ma szansę objąć prowadzenie w klasyfikacji generalnej R S M P.
No widać było po drugim przejeździe, że droga się jednak czyści, bo czasy się poprawiają, także jutro nas czeka ciężkie zadanie, bo znowu będziemy odkurzać, ale jesteśmy na to przygotowani i na pewno będziemy się starali to miejsce utrzymać.
Trzy i pół sekundy za prowadzącym duetem plasują się bracia Szejowie.
Cieszę się, bo to tak na szutry to nie jest normalne dla mnie, więc ja się cieszę z naszego tempa i jakby postawy tego, co zrobiliśmy. No i czekamy na jutro, nie? Na pewno tanio skórę nie sprzedamy.
Zaledwie siedem dziesiątych sekundy więcej tracą Płachytka i Fiołek.
Pierwszy odcinek ostrożnie, tutaj rozgrzewka z Rafałem, bo mamy pierwszy start wspólny. Natomiast drugi odcinek już fajnie, dosyć, do, dosyć dużo się poprawiliśmy względem tej, tej, tego pierwszego przejazdu.
W zaciętej klasie Rally trzy liderują Parys i Syty.
Pojechałem czysto, no druga pętla wiadomo, że szybciej, bo no już się poznało trasę, kilka e, miejsc poprawiłem, bo gdzieś tam były za wczesne hamowania, no ale to muszę to wszystko wyczuć sobie.
Wśród osiek na pierwszym miejscu są zwycięzcy dwóch poprzednich rund Predko i Jurgała, ale mocno naciskają ich Bonder i Pochroń.
Pierwsze tam szesnaście kilometrów za nami jesteśmy, że tak powiem, wdrażamy się w te szutry podlaskie, ale ja jestem dobrej myśli. Odcinki są bardzo szybkie.
O zwycięstwie w rajdzie podlaskim zadecyduje sobotnie ściganie. Sześć odcinków specjalnych o łącznej długości prawie osiemdziesięciu jeden kilometrów. Ceremonia mety zaplanowana jest na godzinę osiemnastą czterdzieści na placu Jana Pawła drugiego w Białymstoku.